Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, wspomniana krzyżóweczka z numerkiem trzynastym, którą to Radzio dla mnie zakupił, a do niej dokładamy sobie megalinię. No, wspominałam o megalinii. Tutaj akurat mamy numerek szósty. Odebrałam sobie cztery szybkie piłki z punktów Wintu, a na miłe rozpoczęcie ustrzelimy sobie szybką pięćdziesiątkę. I od tej pięćdziesiątki zaczniemy, przejdziemy przez losy, a na koniec nasze dwie mega piękności. A teraz, moi drodzy, najlepsze. Zobaczcie, jaka broszka. Bo robię dzisiaj zupę warzywną. Kroiłam warzywa i zobaczcie, kawałeczek selera. Dobra, będzie nam towarzyszył przy drapingu. Zupkę przygotowałam, teraz się pyrgoli na maleńkim ogniu. No ja Wam powiem, że ostatnimi czasy próbuję nowe przepisy, dodaję tajne składniki do moich potraw. No i Wam powiem, że chłopakom aż uszy się trzęsą. Jeżeli byście chcieli takie filmy, to w międzyczasie jako przerywniki między zdrapkami możemy sobie troszkę pogotować. Nawet Wam powiem, że o tym kontencie bardzo rozlegle rozmyślamy z Radziem. Z zawodu jestem żywieniowcem, znam pewne triki i techniki, a więc dlaczego byśmy mieli razem nie pogotować? Może i komuś się przydadzą moje porady. Ale to, moi drodzy, nie dzisiaj, zupka już się gotuje, a my zabieramy się za szybkie pięćdziesiąt. Numerek dwudziesty. I kochani, w bonusie miło by było znaleźć taką oto pięćdziesiątkę, ale najpierw podchodzimy tutaj do zwitków. Trzy takie same sumy musimy odnaleźć. Mamy dwójeczkę, jest pięćsetka, cztery złote, dwójka po raz drugi, pięćsetka po raz drugi, no pięćdziesiątka. Pierwsza setka, pierwsza główna, no mamy szansę albo na dwójkę, albo na pięćsetkę. No bardziej to tak lgnę w kierunku dwójki. No i dwójka jest, moi drodzy, a to oznacza, że w bonusie nic nie będzie. Ale co mamy? Dwa złote to mamy. Kontrolne literki na tą okoliczność to literki C. No i miłe rozpoczęcie, no dwa złote już jest. To kochani, bierzmy się za te losy, mamy cztery sztuki. I jedziemy, musimy odnaleźć sześć symboli. Ale poczekajcie, bo ja nie mam pisaka. A drapakiem ja nie wydrapię. Dobra, pierwszy lepszy, powiedzmy, że ten. Dobra, to jedziemy, szukamy sztabek. Jest jedna, jest i druga, i jedna trzecia sukcesu. Dobra, dolar, ale dolara widzę tylko jednego, niedobrze. Piłki mamy dwie, ale to i tak za mało, aby tutaj coś wygrać. Dobra, pierwszy los pusty. No to bierzmy się za drugi. I tak, znowu zaczynamy od sztabek. Jest jedna, jest i druga. Korki. No, korek tylko jeden. Jak tu z jednym butem chodzić, nie? Dolary mamy dwa. Ale ta sama sytuacja, co w pierwszym losie.
No to gol. Mamy jeden, mamy drugi. Piłka. Jest jedna, jest i druga. Dolar. O, tutaj mamy dwa dolary, a więc, moi drodzy, dwa złote nasze. Sześć symboli potrzebnych do zwrotu, a więc dwójka na kubkę wygranych. Mam nadzieję, że ona tam sama nie będzie leżała. No to ostatni los. Tu znowu zaczynamy od sztabki, ale sztabkę widzę tylko jedną. Puchary. No puchar też tylko jeden. Czyli od razu na dzień dobry jesteśmy bez szans, bo tylko cztery symbole. Dobra, pusto. Na cztery jeden wygrany. Dobrze, że one były z punktów. No to kochani, jedziemy, przechodzimy do naszych mega dziewczynek i może na, co na pierwszy rzut, trzynastka czy szóstka? No może mega linia, co? Krzyżówę zostawimy sobie na koniec. Tutaj mamy mega linię z numerem szóstym. No tą to akurat ja wybrałam, ja pociągnęłam. No ale zobaczcie, tu szóstka, tu szóstka, może znak? No zobaczymy, okaże się. Ale najpierw może gimnastyka sobie ją troszeczkę... O, będzie się lepiej drapać, nie będzie łechtać po dłoni. No dobra, a zaczynamy od klapków i prezentów. Seler na szczęście leży obok mnie, a my jedziemy. Klapki i prezent. Dobra, są klapki. Są drugie, jest też prezent. No i co, nic więcej? A, jest coś więcej, już prawie przeoczone. Klapki i prezent. Dobra, tutaj już nic nie ma. No to teraz pierścionek i podkowa. No najbardziej tej trzynastki jestem ciekawa. Pierścionek i podkowa. Dobra, jest podkowa. Jest druga. Mamy trzecią. A pierścionków nie ma? Tam bacznie oglądajcie, bo wiecie, że ja lubię sobie pominąć. Znaczy może nie lubię, ale się zdarza. O, jest pierścionek na sam koniec. No chyba prędzej nie było, nie? Słońce i łódź. Słońce i łodzie. Dobra, tutaj. Tutaj jeszcze łódka. Kolejna z łodzi. I na dole nie dołożymy ani słoneczka, ani łódek. No to teraz klucz i diament. Klucz i diament. Dobra, jest klucz. Następny. O, jeszcze jeden. Diamencik też był. I tutaj jeszcze i kluczyk, i diament, a nawet i dwa. Rower i ananas. Dobra, od rowera sobie zacznijmy. Mamy ananasa. Tutaj rower. Kolejny z ananasów.
No tych ananasów troszkę wpadło, nie? To ananasy. Winogrono i serce. Oj, serduszek ja tu chyba nie widziałam. Winogrono i serce. Ale za to winogrona gdzieś tu były. Dobra, jest jedno, jest i drugie. Tu kolejne winogrono. I na dole będzie ostatnie. No, bez serca. Popcorn i motyl. Popcorny i motyle. Dobra, motyl jest. Dobra, jest też popcorn. Tutaj nic. I na dole, no niestety, ani popcornów, ani motyli. A teraz zegarki i dzwony. Dobra, jest dzwon, jest zegarek. Kolejny dzwonek. Tutaj jeszcze jeden. I to wszystko. Kokos i kłódka. Kokosy i kłódki. Dobra, jest kokos. O, ile kłódek. Tutaj kokos, tutaj kłódka. Tutaj jeszcze jedna. No i tu ostatnia. Aparat i żółw. O, i tu może być ciężko. Aż się zapowietrzyłam. No, niestety, ani jednego, ani drugiego. Arbuz i piłka. Dobra, jest piłka. Jest kolejna. Tutaj jeszcze jedna. O, w końcu arbuz. No, razem z piłką. Tutaj jeszcze piłeczka, a tutaj mamy arbuza. No, są szanse chociażby na jedną linię. Cytryna i biedronka. Cytryna, biedronka. Dobra, biedronkę mamy. Jest też cytryna. Kolejna cytrynka i jeszcze jedna. Tutaj następna. No na dole już nic. Oj, cztery ostatnie symbole. Szminka i kości. No to ruszamy. Szminka i kości. Dobra, kostki są. Są kolejne. Tutaj jeszcze kości. I tutaj jeszcze dwie pary. Dobra, ostatnie dwa symbole. Tutaj może się jeszcze zadziać. Lody i gwiazda. Oj, się chyba nie zadzieje, wam powiem. Lody i gwiazda.
No tutaj na pewno nie, ale w bonusie może się zadziać, moi drodzy. Jak znajdziemy dolara, to wygramy osiemdziesiąt złotych. Będzie dolar? No jest świnka, chociaż to na pocieszenie, bo zdrapkę mamy pustą, a więc kontrolne literki będą różne. No i tak też właśnie jest. Także, moi drodzy, mega linia pusta. No ale mamy jeszcze naszą krzyżóweczkę, na którą czekałam już od wczoraj. Mega krzyżówka z numerkiem trzynastym. No, trzymajcie mocno kciuki. Troszkę Wam zmniejszę, o, żebyście mogli baczyć, czy wszystkie literki wydrapuję. A pierwsze dwie to M i Y. I tutaj raczej rewelacji nie będzie, bo mamy Otylię, Desdemonę i to by były jedyne słówka, w których występują te literki. Dobra, ale może drugi przelot będzie lepszy. T i L. No na pewno L jest w elfie. T mamy w Otylii. W blogu również L. Mamy też w Lipnie. Tutaj ładne skupisko naszych literek. I tu ostatnie T. No powiedzmy, że to wszystko. V i U. O, V mamy. W Rudzie jest U. W Centurii mamy kolejne U. No i więcej już nie mamy. B i O. Dobra, tutaj mamy bloga. Jest Lipno. Oko. Dno. A B to my chyba tutaj sobie nie wykreślimy. A szkoda. F i R. Dobra, mamy R, mamy F. Tu kolejne R-ki. No ta będzie ostatnia. Dobra, no to następne. O, samogłoski I i E. E nam daje elfa. Tutaj mamy I. No i coś zaczyna się dziać. No tu jeszcze E. A to się nie spodziewałam, bo A jest dosyć sporo. A i K. I czekajcie, O mieliśmy, nie? A więc mamy Otylię. Dwie trzecie drogi do sukcesu pokonaliśmy. A właściwie i trzy trzecie. Zobaczcie, mamy oko. Jest wygrana. O, Radziu, widzisz to? No super, bardzo mnie to cieszy. A kolejne literki to J i S. Dobra, mamy S-kę. Jest kolejna. Tutaj J-ka. I moi drodzy, ostatnie dwie literki, a będzie to W i Z. Chyba już nic nam tutaj nie dadzą. Ale co trzy słowa mamy, to mamy, mamy Otylię, elfa i oko.
No i świetnie.
Zawsze już jakaś wygrana, no oprócz tej dwójki na dzień dobry, nie? Bo tam jeszcze dwójka była. Dobra, to druga strona, a zaczynamy od C i D. I teraz sobie troszkę zwiększymy. O.
C i D. Dobra, mamy C. W zdunie pojawiło się D. Tutaj jeszcze jedna D. No i więcej ja tutaj nie widzę.
No dobra, to zerknijmy tutaj w dół. C i D.
Dobra, D mamy o tutaj. A C za to tu. Jeszcze jedna D. No i to już chyba wszystkie.
A i E, no lepsza parka nie mogła się trafić.
No teraz sobie troszkę podrapiemy. Ja Wam w tym momencie zrobię głośniejszą muzyczkę, co byście się odprężyli.
No dobra, i już po wszystkim. No zobaczcie, A i E taka fajna parka, tutaj V i Y. No może chociaż tego Y tutaj znajdziemy.
A jest na pewno. I to nie raz. O, jeszcze było E. No V to tutaj
nie znajdziemy, no próżno szukać. A tu?
No już widzę Y. O, jeszcze jeden.
Ale z V nie pogadamy.
No zawsze mało rozmowny.
M i Z.
Dobra, mamy M. Jest kolejne. Tutaj jeszcze jedno. Jest też Z. Tu do mi tu jeszcze wpadnie M.
I zjeżdżamy w dół. M i Z.
Tutaj w gazie. Ojej, ja przecież miałam M, a nie H. Pamiętajcie, że H nie ma.
Dobra, oprócz tego H to chyba wszystko.
Może H wpadnie, a jest mało, to jest duże prawdopodobieństwo, że wpadnie.
W i P.
Dobra, tutaj widzę W. Tutaj mamy P.
No to wszystko. A tu? W i P.
Dobra, w kropelce mamy P. W epoce również.
A W nie mamy w żadnym ze słówek. U i G.
No ta pierwsza strona nas tak zaskoczyła, może i na tej też będzie wygrana. No zobaczcie ile U, ale za to G nie ma. No tu będzie ostatnie U,
ale bez G.
Ale za to G mamy w gazie i pierwsze słówko już za nami. Tutaj w Iguni.
I dobra, wracamy do góry.
No sześć literek nam zostało.
K i H, no zobaczcie, jak wykrakałam to H, dobrze, że zmazałam, a więc jedna odhaczona.
Dobra, tutaj nie ma czego szukać.
Tu już H odhaczone, a w epoce mamy K, mamy też w tynku. W nikę mamy kolejną, w raku, w kropli. I tutaj na razie Dobra, przedostatnia parka.
stajemy.
J
i R.
No Erek chyba też tutaj trochę będzie. No na pewno tutaj jest R K i daje nam rum. Tutaj J K. Kolejne J, kolejne R. Tutaj do roku nam wpadnie R K. A tutaj ostatnie. O, drugie słówko mamy. No blisko, blisko, moi drodzy.
A niżej jak to wygląda?
No tutaj nam również powstaje drugie słówko. Mamy raka. Tutaj do R S A R K, do drobina. Tutaj wpadnie J K, do kropelki R K, do Ariela.
I do rys wpadnie ostatnie R.
Dobra, jestem ciekawa, co to za ostatnie dwa gagatki. A jest to F
i I. No i to Wam powiem, że nam pomoże. Ale to za chwilę, bo chodzi mi o dolną krzyżówkę.
F i I. Dobra, mamy F, mamy I. Tu kolejne I, tutaj jeszcze jedno. O, tutaj we futbolu jeszcze. I kochani, na tej, no już na pewno nic nie rozwiniemy.
No na pewno, ale rozwiniemy coś tutaj.
Zobaczcie, mamy I, jest Igunia i daje nam trzecie słówko. Fajnie, co? Co prawda F-ki nie spotkamy tu na dole, ale cieszę się z tych trzech słówek. No świetnie. Mamy gaz, mamy raka i mamy
Igę. Wszystkie trzy słówka trzyliterkowe.
No to ostatnia strona.
C i D.
I tak, najgorsze są te pierwsze literki. Bo jak już sobie poczytam słówka, to wtedy moment idzie. Dobra, tutaj mamy C.
I już możemy zjeżdżać w dół. C i D na niebieskiej.
Dobra, w rajdzie mamy D, w dywanie również. Tutaj w metodzie. I w tym momencie chyba staniemy. No raczej, a nie, nie staniemy, bo jeszcze mamy dysk.
Dobra. J i H.
J i H. Dobra, H mamy jedną.
No Jotki nie ma w ogóle, a tu J i H.
O, mamy Jotkę.
No i to wszystko. K i Y.
Dobra, mamy Y. Jest K. Tutaj jeszcze jedno. Mamy Y. Tu kolejne K. Tutaj następne. O, mieliśmy C.
Dobra, i kolejna.
No tutaj jeszcze w dysku Y. No chyba, a nie, nie wszystkie. Jeszcze tutaj K.
No teraz to już chyba ogogoliliśmy.
F i T. Dobra, w Pytonie mamy T. I to by było na tyle.
Dobra, a niżej F i T.
Dobra, na pewno w metodzie mamy T. Tutaj kolejne. Jest i F K. W tymie mamy T.
No i to wszystko. O i P.
O, w Opolu jak nam ładnie weszło. I w Pytonie. Tu jeszcze w odcisku.
Dobra, idziemy w dół. O i P.
Tutaj również parka. Kolejne O się sypią. No i w papierze mamy P. Dobra, kolejne literki.
L i Z. No już te nam tak nie lecą jak te pierwsze, nie?
Tutaj L, tutaj L. Jeszcze jedno. W kluczborku jeszcze Z K. Tutaj L, tutaj L.
I zobaczmy, co słychać na dole. L i Z.
No tutaj mamy chyba tylko tą jedną, jedyną L-kę. No Zetki nie ma, nie ma. No kochani, sześć literek.
No ale teraz samogłoski I i U.
I i U. Dobra, jest I, jest U, kolejne I. No chyba wszystkie. Dobra, dwie przedostatnie. E
i W.
O, mamy Opole, pierwsze słówko. O, od razu drugie słówko. Ale za to W ja tutaj nie widzę.
Dobra, ale może tu znajdziemy.
A na pewno znajdziemy, bo mamy dywan. No to by było na tyle.
Dobra, dwie
ostatnie. Może A? M
i R.
M i R. Dobra, jest R, jest R. Tu kolejne R-ki. Tutaj jeszcze kilka. No i moi drodzy, troszkę zabraknie nam. Tutaj jeszcze mieliśmy C.
No i odrobinka nam zabrakła. A tu?
R i M. Dobra, jest R, jest R. Tu kolejne literki. O, mamy Emira, ale to jest pierwsze słówko. Mamy Tyma, drugie słowo.
No i trzeciego już nie będzie. No dobra, ale i tak fajnie, że te cztery dyszki wygraliśmy. No kontrolne to chyba były D. No i takie właśnie są. Także moi drodzy, no nie jest źle. Miałam miksik za czterdzieści dwa złote, no i plus jeszcze te cztery szybkie piłki z Wintu. No i kochani, odzyskaliśmy w zasadzie tyle samo. czterdzieści dwa złote wygrane. No i dokładamy jeszcze tą jedną szybką piłkę. Także kochani, bilans dzisiejszy czterdzieści cztery złote. No już za tą kwotę można nagrać fajny odcinek. A ja kochani już się żegnam z Wami. Dziękuję Wam pięknie za Waszą obecność na kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo gorąco za wszystkie podbicia, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie kliknięcia w magiczny guziczek, czyli chodzi mi o subiki, za wszystkie cudowne komentarze. I kochani, polecam się na przyszłość. Wszystkiego dobrego dla Was, dużo zdrówka i uśmiechu i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do następnego. Pa!